Hej kochani, witam Was w piątek wieczorem. Do porodu jeszcze troszeczkę czasu nam zostało, ale dlaczego już się dzisiaj tutaj widzimy? Mianowicie mamy tak, dostałyśmy, słuchajcie, awans i od razu wyskoczyło naszemu Kopciuszkowi, że jest zestresowana i chciałaby pojechać na urlop. Ja nie widzę żadnych przeszkód, jedźmy na urlop. Także słuchajcie, oczywiście pojedziemy tutaj z naszym księciem, bo jak żeby inaczej. I nie wiem dlaczego, ale nie mogę zaznaczyć, że chciałabym na urlop pojechać również z Rosalią. Ale oczywiście Rosalię sobie tam weźmiemy. Ona sobie tam odpocznie na tyle, na ile może. No i będziemy oczywiście oczekiwać naszego dziecięcia, bo tutaj, że tak powiem, no nie wiemy za ile te nasze dziecię się tam przydarzy. No co tu się dzieje? Nie, nie, nie teraz. Proszę weź urlop z Liamem. I dzwonimy.
Rinkin Calvo. Obani. Jessene.
No, zapytaj się go, czy chce, czy sobie jedziemy na Sulani.
Jalurba Kitsune.
No i oczywiście jedziemy. Tak, dobrze, dobrze, dobrze. To my chcemy gdzie? My chcemy... A to ja nie mogę na Sulani jechać jako świat wakacyjny? O, moi drodzy, na to pójdzie całe nasze pieniądze, które zarobiłyśmy, dostając awans. No ale trudno. Jedziemy, słuchajcie, na 2 dni. Nie wiem, może Rosalia nie może z nami jechać, po prostu jest w ciąży. Nie wiem, a jak coś, to się nią tam przyniesie, także to tam na spokojnie. Jak coś, to coś zaradzimy. Także słuchajcie, jedziemy sobie odpocząć. No i zobaczymy, jakżeż to tutaj będzie. Także moi drodzy, ja myślę, że może chociaż w tym odcinku
Jib.
sobie tam poflirtujecie troszeczkę bardziej.
Eagle Rib.
O, podtrzymajcie się za łapki, tam zapytaj, jak mu minął dzień. O, tutaj niby jest takie tam, nie wiem, jak taki ala check-in.
Monotero?
No i pięknie. O, tam jakiś flirciarski dowcip i tak dalej, i tak dalej.
Yemful Apollo
O, no, dołączyłem do wspólnego urlopu. Nie wiem, dlaczego się po prostu tak nie dało. Ale dobra, Rosalia, kochana, ja myślę, że ty mogłabyś już pójść sobie tutaj spać. Oczywiście jesteśmy sobie tam w takim resorcie, który został zrobiony tu na Sulani. Są takie 3 bungalowy, ale ja bym bardzo chciała kiedyś pojechać do takiego miejsca, na jakieś Malediwy albo coś. No i wiadomo, my sobie tutaj będziemy mieszkać, no przez te 2 dni, wiadomo. I pytanie, czy nas to będzie potem stać, ale zobaczymy, zobaczymy. No dobra, miśki, to wy tutaj porozmawiajcie sobie. O, tam było o, zostańcie najlepszymi przyjaciółmi, bo ostatnio nie dopilnowałam was i tego nie zrobiliście. Także teraz na to czas.
Yip.
No i super, możemy się, słuchajcie, wychodzić już za mąż. <laughs> Ale na razie nie, na razie nie. To jeszcze nie ten czas. Ja myślę, że ogólnie nasz Kopciuszek ma takie nie do końca te wychodzenie za mąż, bo wie, jak to wyszło ze swoim ojcem, ojcem, nie ojcem. I po prostu jeszcze nie chce i tyle. Dobra, niech oni sobie tam śmigają. To już późna pora. A tak, bo oni tam w sumie to muszą dopłynąć, prawda? I który wybraliście sobie domek? Ten, o! Aha. Jak to niby ma działać? Że wy sobie tutaj dopływacie. No dobrze. Bardzo ładny. Macie swoją własną kuchnię. Tu takie, o, wszystko przeszklone, także kurczę, wszystko widać, ale nie, żeby ktoś tutaj na was szpiegował. Jakie fajne. Nawet nie wiedziałam, że takie obiekty są. Tu jakieś leżaczki, jakieś coś. No i gdzie ten książę? Którą stroną ty, facet, idziesz? Tą. No dobrze, to się pośpiesz. No i piknie. No i słuchajcie, oni sobie tutaj spędzają razem czas. Rosalia tam odpoczywa, a my widzimy się, słuchajcie, z rana. Jest teraz 5:30, także naprawdę wcześnie rano nasi simowie wstali, ale jak się wyspali, no to co? Widzę, że tu my mamy niezłą kondychę, ładnie od Liama pływamy, ale to nie to chciałam zrobić. Moi drodzy, przyrządzimy sobie oczywiście tutaj ucztę, także zrobimy coś ciekawego. O, zrobimy sobie wieprzowinkę, także niech ona ją tam zacznie, bo to wszyscy zaraz będą okropnie głodni. Ja widzę, że Rosalii tutaj pęcherz to strasznie doskwiera, biednej. Myślę, że ona by mogła tak w ciąży, a nie, jest zbyt ciemno. Myślę, że ona by mogła się tutaj odprężyć i poczekać, aż jedzonko się zrobi. Tutaj w ogóle zobaczcie, jak fajnie. Wszystko jest tak naprawdę przygotowane. Bardzo fajne miejsce. No i pięknie. Co tu się dzieje? Dzień pirata. A, to nas tutaj tam mało... A nie, nie, dobra, mało interesuje. Aha. No, nie, nie, nie. Ty warzywnej tempury nie podawaj, bo nam się tutaj robi. Także też mogłabyś się tutaj, o, przytnij sobie komara. A Liam gdzie się podział? No, gdzieś się podział, tylko gdzie? To kto go wie? Aha, coś tu w toalecie robi. Dobra, potem sobie oczywiście odprężymy się tutaj na leżaczkach. Dzisiaj jest co prawda chłodno, ale czy komuś to tam przeszkadza? Raczej nie. A ty, kochana, tak dookoła będziesz leciała. No dobrze.
Nie, proszę bardzo, ty się połóż, odpocznij sobie, przestań gotować. Musimy poczekać, aż to się zrobi. Także o, zażywaj sobie w stroju kąpielowym, żeby tutaj ludzi nie przestraszyć. Ognicho sobie jakieś zapalimy, jak będzie za chłodno. Na co? Na Rozalię czekamy, aż jej ten biedny brzuszek, no, się zakończy. Także kochana, ty to dopiero wyglądasz. Aż zdjęcie dla potomnych zrobię. O, tu brzuchacza. Tylko nam Śnieżka musi stąd się zdziabać, żeby nie przeszkadzać. O kurczę, ja bym chciała taki relaks. Tylko może nie leżeć na takim typowym, że tak powiem, ziemi, tak? Tylko jednak na... O, proszę bardzo. <laughs> Co za brzuchol. Ale no cóż, no, musimy czekać. Nic na to nie poradzimy. Czemu cię nudzi? Bo jesteś ciekawa klubowa. A, już przestań. Tu dalej jest relaksuj się. Ja myślę, że na pewno mogłabyś tutaj dodać na Simstagrama. Szkoda, że nie możecie tego robić leżąc. Niby taki multitasking, ale dobra. Kurczę, my tu z głodu padniemy, zanim to się zrobi. No, że jesteś sobie... O, potem weź sobie aktualizuj. A ja wam pokażę, że nam już całkiem dobrze idzie, bo mamy jedną gwiazdkę i za niedługo będziemy się zbliżać do drugiej. Także całkiem, całkiem. Tak, ja wiem, ja wiem.
Wixon.
Ale ty sobie na razie tam leż. A Liam znowu gdzieś polazł. Nie wiem gdzie. Jezu, z nim to po prostu same problemy z tym chłopem, ja nie wiem. Może być, ej, może by cię pomasował. O, szwedzki masaż wykonany przez Liama. No tu nasza biedna to raczej masażu to niekoniecznie. Ej, tu już mamy wrzuć coś na ząb. To może czekaj, czekaj, czekaj. Na początku weź sobie tutaj zjedz. Rosalia, ty też weź sobie coś wrzuć na ząb. Mam nadzieję, że się udało. Jakie fajne te. Aha, to tylko dla jednej osoby się takie zrobiło? Nie, no już myślałam. O, weź sobie porcję, ty też weź sobie porcję. I usiądźcie razem, dziewczyny, pogadajcie, zapytaj, jak Rosalia się... O, zapytaj ją o termin, czy myślisz, że to teraz już, czy jeszcze trochę. Wyślij do domu z urlopu, ale jesteś milusia. O tak, przecież muszą się przytulić i tak dalej, i tak dalej, bo bez tego nie da rady.
Rishub.
No i piknie. Żadnych rozstępów, nic. Zazdroszczę, kochana, zazdroszczę. No i gdzie ty masz to żarełko? No i proszę, siadamy.
Wong.
Siadaj, siadaj. Liam nie wiem, gdzie się podział.
Hop, hop. Nie wiem, może gdzieś odpoczywa, dryfuje czy cokolwiek, albo polas gdzieś tu. Kto wie. Zaraz wróci i nas pomasuje. No. <laughs> I tak ma być. Ej, no proszę cię, przecież jesteś na wakacjach. Nie możesz być znudzona. A teraz spytaj, co przywiał wiatr.
Ah, Choxinebe.
O, zabawne zajęcia.
Roslapa.
To aż 2 godziny ma niby trwać, kurde.
Nimbi. Polynide Mo.
O, witamy. Cześć Liam, czy też jesteś... Rozmawia o powiększeniu rodziny, no chyba nie z tobą, nie? O, pochwal, że ładnie wygląda w tych spodenkach. No a co?
Blade.
Przecież wiadomo, że musi ładnie wyglądać.
Luna Corba. Darkumzina. Baroach. Yanabi Esfora. Naya. What's the Clonor? <laughs> Lucy.
Oplotkuj o skarbie i powiedz mu, że on jest twoim skarbem, albo ty jesteś jego, <laughs> jak to woli. Także niech on sobie zje albo nie zje, nie wiem, czy je, czy nie je. A potem poprosimy go, żeby nas pomasował. Jejku, powiem wam, że no posiadanie faceta to jest bardzo miłe, bo właśnie was może pomasować.
Grabby?
Co prawda ja to bym chciała, żeby mnie masowano 24 na H, ale to tylko ja, także mną się proszę nie przejmować. Idź, Rosalia, znowu do toalety, bidulo. No i co? I myślę, że możemy sobie tutaj dalej zażyj sobie kąpieli słonecznej, czemu nie w stroju kąpielowym, o, jak już się tam dotaszczysz, bidulko. A my co? A my tu jesteśmy masowane, no kurczę. Ale nam dobrze. Też zrobimy zdjątko dla potomnych. No Liam, jakie w ogóle ma okularsy, no, no, no. I na taki urlop to ja mogę jechać, nie? Nie żeby coś. No i pięknie. Bardzo ładnie. My tu co? My tutaj dalej w toalecie jeszcze żyjemy. Nasze dziecię, cóż, nie wiadomo kiedy. No i mieć już to ze sobą dokładnie. Powiem wam, że Jadyna brat ma teraz pierwszą dziewczynkę, mu się urodziła, no i jest całkiem, całkiem poważna sprawa. O, weź sobie tutaj, żeby ci było wygodniej, a nie na ziemi, bo potem się biedna nie podniesiesz. A mojemu przyjacielowi, jego siostrze będzie się też rodziło dziecię i już jest spóźnione, tam chyba jeden tydzień i się biedna mama stresuje, czy kiedy to i jak, także to nie jest taka łatwa sprawa. Mnie na szczęście na razie to nie czeka. No i co? I pięknie. Dzień Akademickiego Ducha. Na razie nie. Podziękuję. Dobrze, to ty jesteś wymasowana. Co, nie dobrze ci? Myślę, że mogłabyś się tutaj też zażywać sobie kąpieli słonecznej. O, tutaj za tym parawanem to możesz sobie bez niczego zażywać. Tam przed Rosalią nie będziemy tego robić.
Jak jest ten dzień tego ducha sportowego, to dostaje po 10 powiadomień. To co to jest? Mhm. A Liam, nie wiem, znowu gdzieś po las. Ty stary, ty sobie tu odpoczywaj, a nie łazisz cały czas. Także no niech dziewczyny, słuchajcie, sobie tutaj poodpoczywają, a ja myślę, że będę się z wami widziała, jak już zaczniemy rodzić. Moi drodzy, witam was już w domu. Słuchajcie, wróciliśmy wcześniej, bo nie dość, że nastała zima, to tam cały czas padało, także ten nasz urlop to tak się średnio udał. No i jak wróciliśmy, to prawie od razu wyskoczyło nam, że musimy lecieć do szpitala, także ty, kochana, tu nie podżeraj. Tylko co? Urodzimy dziecko w szpitalu, dołączymy. Oczywiście pójdziemy z Kopciuszkiem, żeby tam nam pomagała. Tak jak mówię, nadal nie wiemy, kto jest ojcem, także zaraz zobaczymy. No dobrze, ty, tu Nina chyba. O, proszę bardzo, to jest pani doktor, tak? Pani doktor Nina Caliente. Tu też w ogóle już jakieś duchy same siedzą. Ja pierdzielę, ona prędzej urodzi niż pójdzie tam do maszyny. Ale dobrze, dobrze, chodź. My tutaj musimy jej pomagać. Tutaj pani, co jest pielęgniarką, również jest duchem. O co chodzi? No dobrze. Jakoś to będzie. Proszę się tu zgłosić. Dała mi, słuchajcie, nowy sweterek, ale Jezu, ten brzuchol to normalnie wypada. No, a Kopciuszek też ma nowy sweterek, no bo wiadomo, jest zimno, więc musimy jakoś przetrwać. Ej, a tobie co, Karol, jest chory jesteś? No i co? Zgłosiłaś się do pani? Czy nie? Czy my idziemy już? Tak, idziemy na salę. To ty chodź. Musisz tutaj swojej przyjaciółce pomagać. Niech się jakoś dziewczyna trzyma. Oczywiście te skarpetki plus te buty po prostu są niesamowite. No i zobaczymy, co się urodzi. Ja oczywiście nic nie podglądałam, nic nie wiem. No to czekamy, a ty nie panikujesz? To dziewczynka. No, a dziewczynka, słuchajcie, będzie Marigold. Dobrze. Tak sobie obmyśliłam, żeby tak miała na imię. No i super. Jakby był chłopczyk, to był Andrew. Także mamy Marigold. No i pięknie. I jedno. Dobra, bardzo dziękuję. O, jak się ucieszyła na swoje dzieci. No i pięknie. Czy my tu możemy już się wykaraskać? Możemy. Jeszcze, słuchajcie, zdążyliśmy naprodukować melodię, także wysłaliśmy i dostaniemy jakieś tantiemy. O, tutaj też ma nowy sweterek i tu ma takie plechy odsłonięte. Ale jak to Rosalia, ona się tam nie wstydzi.
No i pięknie. Teraz jest tylko pytanie, gdzie my tych simów położymy. Tego to nie wiem w tym naszym małym mieszkanku, ale jakoś to będzie. Dobra, kochana, idziemy do domu. Okej, kochani, słuchajcie, ja oczywiście gadałam, a nie włączyłam nagrywania, to się nazywa bycie inteligentnym. Marigold sobie tutaj leży, ma nad sobą takiego szukającego problemów potworka, no i tutaj zrobiłam jej lampeczkę, żeby nie było aż tak strasznie. Nic więcej nie robiłam, bo słuchajcie, nie mamy miejsca i naprawdę się martwię, jak my się tutaj pomieścimy. Z takich jeszcze innych rzeczy, to tutaj ten dywan został zrobiony, tak jak widzicie, przez Kopciuszka, także jestem z niej bardzo dumna, że zrobiła taki ładny dywan. Już idziemy, słuchajcie, zobaczyć, któż to jest ojcem. A ojcem jest Daniel. Słuchajcie, a Daniel był drugi w kolejce, jakby pierwsze rzeczy się zadziały z Isaaciem, a zaraz potem Daniel zapukał do nas do drzwi. Ogólnie ja nie chciałam tego robić tak jeden za drugim, ale jak już zapukali, no to wiecie, to nie moja wina, nie? Także, no proszę bardzo, tu ojciec stoi, ale myślę, że na razie nie będziemy mu mówić. Tutaj do nas, słuchajcie, zadzwonił brat, także Liam zadzwonił. Kopciuszek tutaj poszła sobie dalej pracować, ponieważ potrzebujemy, słuchajcie, kolejnych umiejętności, żeby zdobyć awans. Jesteśmy już na 7. poziomie, także naprawdę ładnie nam idzie. Pikantne plotki. Uuu, tak, tak, nieślubne dziecko. Wiesz co, Liam? Młodszej siostrzenicy byś tak zrobił. No, a co, że tak powiem, mam w planach dla naszej serii, to na pewno to, żeby w końcu doszło do ślubu pomiędzy naszą dwójką. O, opublikujemy felieton. Ale to jeszcze chwilkę, bo mam taki sekretny plan, o którym nie mogę wam za wiele powiedzieć. No i chciałabym, żeby Liam się dowiedział, że to my nosiłyśmy tą piękną sukienkę. Że to jednak my jesteśmy mu przeznaczone, bo tak to wiecie, no jest zakochany, to jest, ale chciałabym, żeby wiedział, że to nas przywiało mu, no może nie wiatr, ale przeznaczenie, <laughs> tak dokładnie. Dobrze, o, ej, patrzcie, jak nam podskoczyło. Dobra, ciocia, chodź, chodź ciocia. Ty się znasz, bo ty mnie... A nie, no ty byłaś najmłodsza, to ty się nie znasz, ale dobrze. Bo głębiej widzę o skrzypcach nie, ale pewnie i tak czy siak musisz zrobić zadanie domowe, tylko gdzieś ty je tu położyła? To jest inne pytanie. Dobrze, my tutaj sobie znowu oczywiście coś porobimy. Mamy już trzeci poziom, ale cały czas chyba mam ten trzeci poziom. Dobrze, zobaczymy, jaki pójdzie. Tu maleńka sobie śpi, a my szukamy dalej tego zadania, ale coś to marnie widzę. Pokaż mi te swoje studia. Na razie mamy 4+. 2 dni do końca semestru, a my jeszcze nie wygłosiliśmy prezentacji. To może zanim ja ci kupię ten, to ty jakąś prezentację. Aha, tylko w dni robocze, czyli dzisiaj nie.
No dobrze, jak dzisiaj nie, to dzisiaj nie. Ale w takim razie musimy ci kupić... Gdzie tu będzie? O, kup książki i ja jej oczywiście tutaj zaraz znajdę. Gdzie to jest? O, Klara do nas dzwoni. A skąd ty znasz Klarę? Chyba że to dzwoni do Kopciuszka. A nie, do ciebie. Słuchajcie, Klara to ogólnie jest żona naszego najstarszego syna, czyli brata Kopciuszka. Także, okej, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Skoro mamy zrobić jakąś muzykę, to wyprodukuj nowy utwór. Jakiś tam z pazurem zróbmy. Lubi granie w gry wideo. Dobra, możesz lubić granie w gry wideo. A tutaj nagle ktoś inny się pojawił. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje w tych Simsach, ale myślę, że możemy zaprosić Liama. Niech pozna swoją siostrzenicę, a my sobie z nim pogadamy, bo widzę, że jakieś takie małe kontakty mamy. Dziwne, dziwne. Wiecie, ja jestem zawsze przyzwyczajona do tego, że moje simy powinny mieć wszystko na zielono. <laughs> Także u mnie jakieś tam właśnie przetrwanie i tak dalej to byłoby bardzo spoza mojej strefy komfortu, bo ja uwielbiam, jak moje simy mają wszystko na zielono. Dobra, zapiszemy utwór. Tyle śniegu w całym mieście. Dobrze, to to jest to nowe. Czy to będzie to nowe? To będzie to nowe. Dobra, na razie nic nie możemy wydać, także niech będzie. To co, słuchajcie, zrobimy sobie też znowu coś ciekawego do jedzenia. Jak możemy, to czemu nie? Coż my tutaj mamy? O, churrosy sobie zróbmy. Pewnie, czemu nie? Okej, Liam zaraz tu będzie. Ogólnie ostatnio, słuchajcie, robiłam z nią castellę, czyli te takie ciacho. O, proszę bardzo, japońskie. Plus robiłam jeszcze red velvet, ale tu została jeszcze tylko połowa tego ciacha, także widzę, trzeba będzie zrobić. To jest pusty talerz, też nic nie ma. Dobrze. Okej, to witaj Liam. Pochwal jego styl, czemu nie? I usiądźcie sobie tutaj. O dziecku na razie nic nie mów, bo tam nasi się kręcą. Nie wiem w sumie, jak Isaac przyjmie to, że no... <laughs> Nie dość, że został zdradzony, to jeszcze teraz z tej zdrady wyszło dziecko. Bo pamiętajmy tak, że Isaac był pierwszy. No ale Rosalia to Rosalia, także ona po prostu tak ma. On nawet nie zauważyliśmy, jakie to jest, bo ona już zeżarła. No nic. To może weź, spróbuj. A ci się tam całują. O, coś my tutaj możemy sobie zrobić. O, dobrze. Zróbmy sobie shrimpy. A ta jak się cieszy. No w sumie Przyjaciółka z jej bratem, czemu nie? No, Śnieżka, ty niestety już nie żyjesz, kochana, nie możesz do nas dzwonić, wybacz. Jezu, ci już mają jakieś, postaraj się o dziecko, ja pierdzielę.
Levar Sanzo.
Oczywiście ja bym chciała, żeby to on się oświadczył Śnieżce, także myślę, że jak przyjdzie co do oświadczyn, to oczywiście zamienimy się na chwilę w Liama, czemu nie? No i jest, słuchajcie, teraz pytanie, co robimy? No bo Rosalia będzie się musiała gdzieś wynieść z dzieckiem, ale Rosalia nadal się uczy. Czy my się przeniesiemy do jakiegoś większego domu, czy zostaniemy tutaj w tym małym mieszkanku i Liam się do nas wprowadzi? O, jakie fajne.
Flurbus.
Podoba jej się, że upiekła coś słodkiego. No i też dobrze. Dobra, kochana, ale ty musisz mi tutaj zacząć odrabiać zadania, bo ty się nie wyrobisz, się nie nauczysz, nie zdasz studiów i po prostu będzie jakaś... Ej, ale ona ma wszystko odrobione. Kurde, no nie wierzę. Dobra, to w takim razie zrób sobie coś dla siebie. Sobie poćwicz.
Yorba.
Aha, wlazłaś i nie możesz wyjść? Dobrze. Nikt nie widział, tak, tej teleportacji, żeby nie było. Dobra, to pójdź sobie tutaj i poćwicz, nie przeszkadzaj. Aha. Dobrze, to ty, kochana, chodź żeś tu podejdź i tam sobie poćwiczysz. Okej, a ci tu dalej gadu, gadu.
Shuli.
No i pięknie. Po tej wpadce, tak, MC Command Center już wylądował na razie na zewnątrz, bo chcę mieć <laughs> kontrolę nad tym, co tutaj się dzieje, a nie... Dobra, to my jesteśmy tu na dole. To podejdź jeszcze tutaj kawałek dalej. Już polazła w górę, dobrze. No i gdzie ta gitara się... No, ja nie wiem. Włóż ją sobie i możesz sobie tutaj improwizować muzycznie. Czemu nie? Masz chwilę w końcu po wiecznej nauce, a my tutaj co? Bla, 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 gadu, gadu. Zaproś na noc.
Sengula Yamishka. Ishidor
Jamiśka, tak? Dobrze, Jamiśka.
Charmin.
Myślę, że skoro Rosalia wyszła, to wasza dwójeczka może się tutaj pobawić chwilkę.
Beshi.
Ja nic nie będę widzieć, Rosalia nic nie będzie słyszeć, no bo jest zajęta dziewczyna, także pośpieszcie się, miszki. To idźcie, idźcie i myślę, że Liam będzie już powoli szedł do domku, bo przed nami uczenie się umiejętności, także idź ta, kochani. Proszę bardzo, nie macie podwójnego łóżka, ale Rosalia. Rosalia, wychodź stamtąd.
Rosalia, wychodź stamtąd. Natychmiastowo. Proszę tu dzieckiem się zająć. Ale nic im się nie zrobiło. Także okej. Nikt nic nie widział. No Daniel, ty nic nie wiesz o nowym <laughs> członku rodziny. Dobrze, tu jeszcze buzi, buzi. A czekaj, to siostrą robię, nie tobą. Buzi, buzi. O, pocałuj go i może sobie iść. I mamy dobrą reputację. Ciekawe z czego, nie? Jak my tu na prawo i lewo łazimy. No i pięknie. A potem idź sobie. Uspokój się z tą wodą, kobieto. Po prostu się uspokój. Proszę cię.
Samba.
Coś mi klatki się gubią tutaj. Nie wiem dlaczego. Ale dobrze. Okej, kochani, słuchajcie, ja myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Myślę, że pogram sobie tak długo, żeby nasze maleństwo zrobiło się większe. Wtedy to już w ogóle nie wiem, co zrobimy, ale dobra, nie będzie tak źle. No i przed nami ważne wydarzenia, o których cały czas tak gadam, ale nic więcej powiedzieć nie mogę. Także słuchajcie, na dzisiaj ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że się cieszycie, że jest dziewczynka, bo ja bardzo, wiecie, że ja uwielbiam dziewczynki, bo przynajmniej do nich mam młody. No i słuchajcie, dajcie znać, jak Rosalia powinna powiedzieć ojcu o tym, że ma dziecko. Także na dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, pa pa!